Witajcie kochani, właściwie to dzisiaj czytanie na życzenie. Jedna z osób, które oglądają mój kanał, poprosiła, żeby zrobić czytanie na temat tego, czy dostanę tą pracę. Jeżeli macie takie pytania, to jak najbardziej wybierajcie sobie talię. Talia numer jeden, dwa, trzy i będziemy sobie zaraz patrzeć, czy, czy dostaniecie tą pracę. Więc to jest trzy, dwa i jeden. I już patrzymy, czy osoby, które wybrały talię numer jeden, dostaną pracę. O, a już są pieniądze. Hmm. Czy dostaną pracę, o którą się ubiegają? URUZ, Odala, kenaz i ALGIZ. Uważam, że tak. Jeżeli e, ubiegacie się o jakąś pracę, złożyliście, e, złożyliście tutaj C V, czy aplikowaliście na coś, to powiedziałabym, że jest po prostu bardzo, bardzo duża szansa na to, żeby podjąć współpracę z tą firmą. Widać, że jest to dosyć stabilna firma, która ma spory jakby pakiet bezpieczeństwa, tak? Czyli tutaj jakieś ubezpieczenia i takie inne rzeczy. E, powiedziałabym. Dosyć solidna firma i też pieniądze całkiem fajne, więc jeżeli wybraliście talię numer jeden, to uważam, że tak, jak najbardziej tą pracę otrzymacie. Zobaczymy sobie dwójeczki. Czy osoby, które wybrały talię numer dwa, otrzymają pracę, o którą aplikowały? Pertro, Fehu, Jera, Laguz. Wiecie co? Jest tutaj szansa, ale um, ja bym powiedziała, że nie będzie to tak szybko, jak się spodziewacie. E, może też być tak, że zupełnie coś innego usłyszeliście na temat tej pracy i co innego może tam być w tej pracy, tak? Mogą być nie takie pieniądze, bo tutaj są jakieś ukryte rzeczy jeszcze jakby w tej e, pracy, więc ja bym do końca powiedziała, że mm, ja bym powiedziała, że nie do końca Jakby zdajecie sobie sprawę, na co aplikujecie, a poza tym jakby ja mam wrażenie, że tutaj nie należy niczego przyspieszać, tutaj należy słuchać swojej intuicji. Możecie dostać tą pracę, ale powiedziałabym, że to jest do roku czasu, więc jeżeli aplikowaliście i chcielibyście tą pracę, to jeszcze nie w tym momencie. Tutaj trzeba się wykazać cierpliwością i jakby stanowczością w działaniu, tak? Tutaj być może jest to praca, w której na przykład, nie wiem, trzeba popracować jeszcze gdzieś, jeszcze gdzieś zdobyć więcej doświadczenia i wtedy tutaj jakby podjąć tą pracę. Powiedziałabym, że macie szansę ją dostać, ale to dla mnie to jest takie, ja wiem, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Um, tak samo jak mówię, że tutaj jeszcze coś jest ukryte w tym, w tym wszystkim. To jeszcze jest drugie dno. E, ja mam wrażenie, że... Mm, zaraz sobie to sprawdzę, ale z tego co runy mówią, że powinniście poszukać czegoś innego, że tutaj coś innego, dokładnie, coś innego wam się trafi. Coś innego wam się trafi, z czego będziecie zadowoleni. Um, znowu jest jera, więc to nie będzie szybko, ale jeżeli tutaj nie odpuścicie, to tu wam się trafia zupełnie inna praca e, i, i będziecie z niej bardzo zadowoleni, więc jakby nie fiksujcie się tylko na jednej rzeczy, tak? Otwórzcie się na e, szersze możliwości. Jakby tutaj też runy podpowiadają, że trzeba by było poszerzyć jakby um, sposób patrzenia, jakby poszerzyć um, swoją perspektywę, że nie tylko aplikuję na jedno stanowisko takie i siakie, tylko jakby spróbować, a może na to, a może na to, a może na tamto, jakby poszerzyć sposób patrzenia na to, co moglibyście robić, bo tutaj ja mam wrażenie, że wy się skupiliście na jednej rzeczy i gdzieś w tym kierunku idziecie, a tu trzeba troszeczkę inaczej zadziałać i wtedy jeżeli wy się nie poddacie, to ta praca tutaj będzie i to będzie praca, z której będziecie zadowoleni, ale nie będzie to tak szybko, jak się tego spodziewacie. To jest dwójeczka i mamy trójeczkę. Czy osoby, które wybrały talię numer trzy, otrzymają pracę, które, hmm, pracę, którą chcą, na którą złożyły aplikację? Czy otrzymają tą pracę? Czy otrzymają tą pracę? Nie. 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 Nie warto sobie zawracać głowy. Nie. Tej pracy nie ma. Jeżeli złożyliście na coś pracę, to radziłabym po prostu poszukać czegoś innego. Radziłabym skupić się na czymś innym, bo tu, tu pracy nie ma. Nie ma szans na tą pracę.
Otworzyć się na coś innego. No dokładnie. Mhm. Otworzyć się na coś innego, to może nie będzie tak szybko, ale trafi wam się coś, z czego będziecie zadowoleni. Powiem wam szczerze, że tutaj ktoś z grona waszych przyjaciół, tak, z grona waszych przyjaciół, e, albo z grona waszej rodziny wam po prostu coś pomoże znaleźć i gdzieś was tutaj ukierunkuje i coś być może nawet zaproponuje. E, dokładnie. I tutaj już jest umowa, e, i zadowolenie. Więc może to też nie być tak, bo tutaj jest przy Ingwaz jest dziewięć miesięcy, kochani. Może to nie być tyle, ale e, tej pracy, na którą aplikowaliście, po prostu jej nie ma. Tutaj nie dostaniecie tej pracy moim zdaniem. E, więc jakby nie warto sobie, nie czekajcie na to, bo tracicie po prostu czas, tak? Więc tutaj zacznijcie szukać, zacznijcie rozpowiadać. Podpowiedź jest dla was taka, popytaj wśród swoich znajomych, popytaj wśród swojej rodziny, może oni coś wiedzą, może oni ci pomogą, może oni mają możliwości, żeby cię po prostu gdzieś wciągnąć, tak? Powiedzieć, słuchaj, tutaj szukają do pracy, dlaczego nie pójdziesz? Pamiętajcie też jedno, że może mamy wysokie ambicje, może mamy wysokie cele, ale jeżeli jesteśmy w takiej stagnacji, to pójście do pracy, nie wiem, na kasę do Biedronki, chociaż na chwilę, czy gdziekolwiek pomaga ruszyć energię pracy, tak? Wstawajcie też rano, ubierajcie się tak, jakbyście wychodzili do pracy. Bądźcie w tej energii pracy. Rozumiecie mnie? Po to, żeby to wszystko ruszyć, bo tu tego nie ma. Przykro mi, ale tego nie ma. Także ja Wam życzę, kochani, powodzenia, życzę Wam dużo szczęścia. Um, no i cóż, trzymajcie się. Pa, pa.